Dzień dobry. W, w dwóch kwestiach chcieliśmy zabrać głos dzisiaj. Ja mam przyjemność za chwilę wyjechać do Kijowa razem z, z szefem, z szefową Komisji Spraw Zagranicznych Francji, panią Elisabeth Guigou, Zgromadzenia Narodowego Francuskiego i z szefem Komisji Spraw Zagranicznych Bundestagu. Jedziemy na, jesteśmy dzisiaj, jutro będziemy rozmawiać z politykami ukraińskimi i władzy, i opozycji, koalicji rządowej, opozycji odnośnie możliwej współpracy międzyparlamentarnej, najbliższych, najważniejszych wyzwań, które stoją przed ukraińską demokracją, wyborów prezydenckich, przyszłych wyborów parlamentarnych, a także sytuacji gospodarczej, ekonomicznej, którą, która jak wiemy nie jest najlepsza na Ukrainie. Kwestia pomocy europejskiej, solidarności europejskiej, współpracy dobrej. Uważamy, że parlamenty są takim miejscem, a Trójkąt Weimarski propozycją czy pomysłem na właśnie taką lepszą, jeszcze, jeszcze lepszą współpracę, która otworzy europejską drogę Ukrainie i temu chcemy, żeby temu służyła, służyło to spotkanie, ta wizyta, ale jest obok mnie przewodniczący Andrzej Halicki, który jest szefem delegacji polskiej do Rady Europy, w Radzie Europy. Tam rzeczywiście zdarzyła się rzecz taka nie, niespotykana wcześniej. Została zawieszona w prawach członkowskich delegacja rosyjska i chciałbym oddać mu głos, żeby w paru słowach powiedział o tym, jakie są przyczyny, a i jakie konsekwencje tej niezwyczajnej, nie, nie, nietypowej decyzji Rady Europy. Bardzo proszę.
Dziękuję. Przyczyny są oczywiste. To przyczyny oczywiste, aneksja Krymu i wiecie Państwo, że ta decyzja była wcześniej wprowadzona do porządku obrad tej sesji w poniedziałek. Wczoraj odbyło się głosowanie i chciałem poinformować też ważne z naszego punktu widzenia, delegacja polska jednomyślnie poparła ten postulat regulaminowy. On zawiesza prawa delegacji rosyjskiej wzięcia udziału w głosowaniach. Kolejna sesja będzie sesją, podczas której przyjmiemy rezolucję. Nie mam wątpliwości, bo Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy mówi jednym głosem, w tym wypadku jest bardzo jednolite stanowisko. Będzie to rezolucja, która oznaczać będzie pewne warunki odwieszenia tego zakazu, czyli powrót do sytuacji sprzed aneksji Krymu. Myślę, że ta izolacja, bo Rosjanie nie spodziewali się takiej decyzji tak jednomyślnie podjętej, oznacza dalszą izolację Rosji w tej agresywnej polityce i konieczność jej weryfikacji. Liczymy na to, że ta weryfikacja rosyjskiej polityki nastąpi, bo głos Europy, tak jak i głos opinii międzynarodowej, jest jednoznacznie potępiający dzisiejszą politykę prezydenta Putina.